Will know when I show the blade to him. You should find a safe place to lie low until this is over.
There's nowhere for me to go. I only have the clothes on my back.
Here, this should help you get started.
Thank you, Misthios.
No, proszę bardzo.
I'll never forget what you've given me. Freedom.
I need to meet all of Agapios' contacts.
Freedom.
That's the last of Agapios' leads. Better tell him what I've learned.
We do this for freedom.
He isn't going to want to hear this.
Okej. Dobra. To będzie tutaj. Tu, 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 tu. Nie. Tu. Here, here. Siema, siema, gang. <laughs> Kiedy kończę Asasyna? Nie wiem, powiem ci, panie. Plan jest taki, żeby go skończyć w tym tygodniu, nie? Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
You've returned. What did you learn?
The dagger's base is on Skyros. They seem to be planning a ritual at the Temple of Achilles.
What did you learn about my brother? Is he alive? Is he the Kingfisher?
No, nie jesteś sam, wiesz, wielu innych mnie nie ogląda tylko dlatego, że gram w Asasyna. <laughs> I to przez x godzin, ale no taki długi jest Asasyn. A ja lubię się zanurzyć w świecie Asasyna.
All that matters is stopping the dagger.
So it is him. Of course it was him.
Bork, bork.
<laughs> Neritos always was getting himself into trouble. A temple to Achilles on Skyros, you said?
Agapios!
Stop, slave! Stop, slave! Guards! Guards!
No! That man earned his freedom long ago.
O!
Thanks to you, the dagger's true face has been revealed and Emvia has a chance at survival. You've earned your reward. Though I fear victory will not be as simple as storming Skyros, the Kingfishers hid in the shadows for decades. There will be more to do before the end. Help me. Help Emvia.
Ostatnio stwierdziłem, że może coś skubnę z twojego YouTube'a do momentu końca YouTube'a. <laughs> No. <laughs> Ja ostatnio jakieś materiały, z jakichś vlogów się pojawiłem, także można sobie obejrzeć. Nie są jakieś mega wykwintnie długie, ale zawsze to coś można sobie na ten pooglądać, posłuchać i tak dalej. W tym tygodniu może jeszcze coś się pojawi. Także powinno być spoko. No mówię, no dużo, dużo ludzi mówi właśnie, że a, jeszcze grasz tego Assassina, no dobra, no to jak skończysz grać, to wrócę. <laughs> Co myślę o Cyberpunku? Nie, znaczy, powiem ci tak, nie oglądałem tego, co tam CD Projekt streamował, jeszcze tego nie oglądałem, jeszcze nie miałem chwili, żeby za to się zabrać. Pewnie gdzieś tam jakiś materiał na YouTube nagram. Całkiem spoko powinno być nawet. Też coś takiego bardziej unikatowego na YouTube, znaczy unikatowego dla mnie oczywiście, na moim kanale, bo ogólnie to tego jest pełno, ale no, zobaczymy. Znaczy generalnie jestem pozytywnie nastawiony na Cyberpunka. Nie mogę się doczekać. Jeszcze nie zamówiłem preordera tak swoją drogą. <laughs> Ale to zrobię, ale to jeszcze kawałek czasu jest. Już jakąś zajebistą opinię wpierdzielę. <laughs> No ale to bym musiał wpierw obejrzeć tam to, co tam CD Projekt ten streamował, nie? <laughs> I zbierasz na preorder. Nie, po prostu mam inne wydatki w sumie i na razie nie ma potrzeby kupować, tym bardziej, że premiera jest dopiero kiedy? W listopadzie jakoś tak. Więc a mamy co? Mamy czerwiec, końcówkę lipiec. No to jeszcze trochę jest tam tych miesięcy, jakby nie patrzeć, nie? Oglądałeś? No, to widzisz. Nie, postaram się gdzieś tam jakąś recenzję taką tego, co tam obejrzę, wpakować, ale to jest jakieś pół godziny dobre, więc no.
I'll see what I can do.
Good, good. I'll lead the small force to Smuggler's Dock on Skyros. Meet me there, and together we'll finally crush the dagger.
Nie chcę nic od innych słyszeć i generalnie wolę samemu sobie obejrzeć gdzieś tam samemu coś tam, jakieś wnioski czy coś w tym stylu. Na razie nic nie chcę, bo to też może trochę zaburzyć moją wizję albo coś w tym stylu, nie? Więc na razie bym nie chciał nic takiego słyszeć. <laughs> Uuu, a to gdzie? A to tam jest. Uuu, okej. No, może gdzieś jakoś w weekend przysiądę, to sobie jakąś nagrywkę nagram na to i tak naprawdę, żeby to było na spokojnie i tak dalej, nie?
<laughs> No, no. No, zobaczymy. No mówię, obejrzę, nagram swoje wrażenia. Także to pewnie będzie, nie wiem, z 40 minut, może godzinne nagranie będzie, to już w ogóle będzie masakra, nie? Może to podzielę w sumie na dwie części. Jeśli to będzie takie długie, a pewnie będzie długie, nie? Bo mówię, sam materiał będzie półgodzinny, a reszta to ja sobie tego nie wyobrażam, nie? Wow, dwa miśki? Zjeżdżać mi tu, kurde, gryzonie jedne. No i pięknie. <laughs> No bo mówię, bo nie wiem, jak się bardzo rozgadam, nie? A tak istnieje szansa, że mogę się całkiem nieźle rozgadać, nie? <laughs> Spoko, spoko. Tak. Ale mówię, Assassin Odyseja jest naprawdę świetna, kurde. Tyle frajdy dawno nie miałem od czasów Wieśka 3. <laughs> Nie spędziłem tyle godzin <laughs> patrząc od Wieśka 3. Więc robi robotę Odyseja. A Valhalli się już w ogóle nie mogę doczekać. Okej.
No to trochę będzie boleć, bo prawdopodobnie Valhalla będzie później ogrywana. <laughs> Więc, no. Niemniej na pewno też będę ogrywał Valhalla. Z opóźnieniem. To tak samo jak The Last of Us część drugą też jeszcze nie ogrywałem. Jeszcze się za to też nie zabrałem. Nawet jeszcze nie kupiłem, więc... Niby w lipcu planuję, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? <laughs> Plany planami, ale są jeszcze inne rzeczy. Jakby nie patrzeć. Nie oszukujmy się. Zresztą teraz Summer Sale na Steamie, więc też zapatrzyłem się w kolejne sezony The Walking Dead, bo nie miałem. Tak, The Walking Dead będzie też ogrywane. <laughs> I co, kupiłem sobie na mega, mega wyprzy Wolcena, więc też będę ogrywał. Muszę jeszcze dokończyć Grim Dawn na ostatnim poziomie, więc no. No. Tak, wielki powrót do The Walking Dead. To będzie coś. To będzie epiczne. Epiczne to będzie. Save'y mam, więc historię będę mógł zaimportować. Więc to też będzie spoko. Znaczy, bo jest jeszcze taki pomiędzy, nie? Jest jeszcze, bo po drugim sezonie wyszło jeszcze ten odnośnie tam story z Michelle, nie? I wpierw to ogram, później będzie trzeci sezon i później będzie czwarty sezon. O. Tak to będę ogrywał, nie? Kupię sobie Razer Nari. <laughs> Nie, ja coś tam trochę miałem odłożone, więc sobie kupiłem. I tak nadal odkładam na mikser i nowy mikrofon. Co zresztą widać na strumyku. Tutaj pod spodem. <laughs> No, ale na razie się nie spieszę z kupnem, bo nadal te ceny są takie jakieś mocno zaporowe, jeśli chodzi o sprzęt. Więc czekam jeszcze, czekam. No to skończy w tym tygodniu Assassina, bo nuda w domu. <laughs> Oj, nie przesadzajmy, że nuda. Na pewno jest jakaś seria, której jeszcze nie oglądaliśmy na kanale na YouTubie. Na bank jest taka jakaś seria.
<laughs>
I don't know why the Athenians even keep trying. Heard they're sending more soldiers out.
What?
Those.
No, także... Mówię, są jeszcze vlogi, są jakieś takie inne unikatowe materiały, jakieś takie technologiczne unboxingi są, także trochę tego jest, jakby nie patrzeć, nie? Jak nie będziesz taki zbytnio too greedy i oglądał jeden albo dwa filmiki, no to wiesz. <laughs> Ty właśnie, muszę zobaczyć, czy Resident jest jeszcze jakiś na promocji albo coś. DLC do Residenta. Uuuu. Trzeba wykorzystać wyprz. Nani? Okej. Ciekawe. <laughs> Także dzięki za przypomnienie, kurde, bo bym zapomniał, kurde. DLC do Residenta, do Biohazarda. Oh yes. Musiałbym jeszcze zobaczyć te inne Residenty remaster dwójeczki. Chyba tam były, albo trójeczki. No jakoś tam. Obadamy, obadamy. Obadamy, obadamy. Ale mnie wy, kurde, wykosili, nie? Mamy jedny.
What? You have my...
Tylko ten Steam musi zacząć działać, bo normalnie jak dzisiaj coś patrzyłem, to kurde tragedia była, nie?
A bad day for Athens!
Stickera darmowego tylko sobie zgarnąłem i do widzenia. <laughs>